Chwała Bogu! Zapraszam Was na opowiadanie.
Sprytny Kubuś dziękuje Bogu.
Dziękuję Ci, Boże, za jagody,
Powiedziała mama niedźwiedzica, uśmiechając się. Sprytny Kubuś podrapał się po nosie. Zawsze tak robił, kiedy się nad czymś zastanawiał.
Dlaczego dziękujesz Bogu?
Zapytał ciekawski niedźwiadek.
Ponieważ to Bóg dał nam każdą dobrą rzecz.
Odparła mama niedźwiedzica.
A czy Ty chciałbyś za coś podziękować Bogu?
Zapytała. Sprytny Kubuś zamyślał się.
Za kwiaty.
Ja również lubię kwiaty.
Odpowiedziała mama.
Za co jeszcze jesteś wdzięczny?
Za króliczki.
Odparł sprytny Kubuś.
Puszyste, mięciutkie króliczki takie jak Fred.
Sprytny Kubuś podniósł swojego ulubieńca, małego króliczka przyjaciela.
A w jaki sposób możemy dziękować Bogu?
Zapytała mama. Sprytny Kubuś zmarszczył nos i uniósł brew. To była jego mina, kiedy intensywnie myślał.
Czy powinienem oddać Freda Bogu?
Spytał sprytny Kubuś.
No cóż, myślę, że Fred może z nami zostać, ale oddawanie tego, co mamy Bogu, to jeden ze sposobów wyrażenia dziękuję.
Sprytny Kubuś mocno przytulił Freda.
Pozwól, że opowiem Ci pewną historię.
Opowiedziała mama niedźwiedź.
Dawno temu, gdy Syn Boży Jezus mieszkał na ziemi, miał wielu przyjaciół. Dwaj jego wyjątkowi przyjaciele nazywali się Piotr i Jan. Pewnego dnia, po tym jak Jezus wrócił już do nieba, Piotr i Jan udali się do świątyni, żeby się modlić. I wyobraź sobie, że kiedy zbliżali się do wielkich, tłocznych dziedzińców świątynnych, zgadnij, co się wtedy wydarzyło?
Świątynia się zatrzęsła?
Zgadywał sprytny Kubuś.
Nie!
Zaprzeczyła mama.
Spróbuj jeszcze raz.
Komuś uciekło stado owiec?
Zgadywał sprytny Kubuś.
Nie, żadnych szalejących owiec.
Odparła mama.
Powiem ci, Piotr i Jan zobaczyli mężczyznę, którego nieśli jego przyjaciele.
Kubuś podrapał się po nosie.
Na barana?
Zapytał.
Nie zupełnie.
Odpowiedziała mama.
Prawdopodobnie nieśli go na jego posłaniu. Widzisz, ten mężczyzna nie mógł chodzić. Taki się urodził.
Och, szkoda.
A dokąd zabierali go jego przyjaciele?
Zapytał sprytny Kubuś.
W świątyni był gabinet lekarski?
No, nie zupełnie. Wtedy żaden lekarz nie umiał mu pomóc. Przyjaciele zabierali go do jednej z bram świątyni.
Opowiedziała mama.
To bramy nazywanej Piękną.
O, to brzmi pięknie.
Powiedział Kubuś.
Lubił piękne rzeczy.
Czy naprawdę była piękna?
Sprytny Kubuś wyobraził sobie bramę w kolorach tęczy.
Chyba tak.
Odpowiedziała mama.
Tak przypuszczam, ale przede wszystkim było tam tłoczno. Wiele osób przechodziło przez tę bramę do i ze świątyni. Przyjaciele mężczyzny posadzili go tam, aby mógł prosić o pieniądze wszystkich ludzi, którzy przechodzili obok. Dzień po dniu, prawdopodobnie od wielu lat, mężczyzna siedział przy tej bramie i dzień po dniu przez kolejne i kolejne lata ludzie przechodzili obok. Wszyscy znali tego człowieka siedzącego w pięknej bramie.
Sprytny Kubuś ożywił się.
Wiem, co było dalej. Piotr i Jan przychodzili obok, ale oni kochali Jezusa, więc dali temu mężczyźnie mnóstwo pieniędzy. I mężczyzna krzyknął dziękuję, prawda?
Nie zupełnie.
Odpowiedziała mama niedźwiedzica.
Piotr i Jan rzeczywiście przechodzili obok i rzeczywiście kochali Jezusa. I mężczyzna rzeczywiście poprosił o pieniądze, ale oni nie dali mu żadnych pieniędzy, ani grosza.
Co?
Sprytny Kubuś pociągnął się za ucho. Zawsze tak robił, gdy był zdezorientowany.
Ani trochę.
Ani trochę.
Potwierdziła mama niedźwiedzica.
To nie było zbyt miłe.
Powiedział sprytny Kubuś. Teraz ta historia już mu się nie podobała. Ani trochę. Mama niedźwiedzica skinęła głową.
Ten mężczyzna pewnie też tak pomyślał. Ale Piotr i Jan wymyślili dla niego lepszy dar. Piotr powiedział: nie mam srebra ani złota, ale dam ci to, co mam. W imię Jezusa wstań i chodź.
Sprytny Kubuś podniósł zdziwiony wzrok.
I co on zrobił?
Wstał!
Uśmiechnęła się mama.
Piotr pomógł mu się podnieść. Nagle stopy i kostki mężczyzny stały się silne i zgadnij, co zrobił.
Powiedział.
Powiedział dziękuję?
Spytał sprytny Kubuś.
Nie zupełnie. Nie tylko powiedział dziękuję. Zaczął chodzić, skakać i uwielbiać Boga po wszystkich dziedzińcach świątyni.
W ten sposób pokazał, że jest wdzięczny?
Domyślił się sprytny Kubuś.
Dokładnie.
Kiwnęła głową mama niedźwiedzica.
Podziękował Bogu słowami. Podziękował Bogu uwielbieniem, ale podziękował też Bogu używając tego, co Bóg naprawił, daru, za który był wdzięczny.
Swoich nóg?
Wykrzyknął sprytny Kubuś i wyskoczył w górę.
Dokładnie. A jak ty możesz pokazać Bogu, że jesteś mu wdzięczny za kwiaty?
Dbając o kwiaty?
Zapytał sprytny Kubuś.
Właśnie tak, mały sprytny misiu.
Odpowiedziała mama.
Możesz podlewać kwiaty, możesz obserwować, jak rosną i możesz dawać kwiaty innym i patrzeć na nich, na ich uśmiechy. A jak możesz pokazać Bogu, że jesteś wdzięczny za Freda?
Podlewać go?
Roześmiał się sprytny Kubuś i znów podskoczył.
No cóż, nie zupełnie, ale tak, możesz też dbać o Freda i może pomóc mu umyć stopy.
Odpowiedziała mama niedźwiedzica.
Fuf. Zgoda.
Powiedział sprytny Kubuś i zmarszczył nos, stopy Freda cuchnęły. A potem sprytny Kubuś spojrzał na mamę.
I ja mogę być wdzięczny za ciebie,
Powiedział.
biegając i skacząc i tańcząc z tobą.
I tak właśnie zrobili. Mama niedźwiedzica, sprytny Kubuś i Fred biegali, skakali, tańczyli i szli i chwalili Boga przez całą drogę do domu.
Dziękujemy.